Co to jest?
Nie wiem.
Ej, co ty zrobił? No normalnie tuchę to. Ej, dawaj, lecimy na to.
Chodź tutaj.
Czekaj, daj, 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 daj. Sadzimy tam. Nie da się, poczekaj, trzeba być bałwanem.
Chodź tutaj, chyba.
O, dobrze, dobrze, poczekaj. <laughs> Czekaj.
Nie! <laughs>
No niszczą. Dzbany. To ma być tak.
Pany na jego. Matko, ja się zabijam.
<laughs> Ej, dawajcie na mnie. Dobrze? Nie. Musicie na mnie bałwana rzucić, wy bałwany. Na mnie nie wejdziesz. To nie wejdziecie na mnie, wy dzbany, no.
Strefa.
No i kto to zniszczył?